Fajnie mieć fanów i robić im samochody. <laughs> Witamy w Car Hi-Fi. Nasz kanał jest niedługo na, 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 na YouTubie prowadzony. Trochę materiału wrzucamy, ale mamy już swoich fanów i oglądają nas. I jak nas oglądają, to też już jakby też mają coś w planach zrobić w swoich samochodach. To jest pan z Warszawy akurat. E, pozdrawiamy, panie Grzesiu. E, oglądał nas e, i postanowił w, swoją, w swoim nowo zakupionym samochodzie, to jest Cupra Ateca, e, rocznik dwa tysiące dwudziesty czwarty, postanowił zamontować system. I e, co tu robimy? Przede wszystkim zaczniemy od tego, co tu było. E, był podstawowy zestaw, który bardzo często widujemy w Skodach i w Volkswagenach. E, przynajmniej gdzieś w Golfie siódemce widziałem te głośniki. To jest taka ala piętnastka. Jest to koszt taki, e, mała średnica e, woofera, może to, to średnica jakby była szesnastka, ale po prostu no, wszystko z takich, zobaczcie, małych rozmiarów. Więc my to e, montujemy również na dystansach, które żeśmy sobie wydrukowali. E, przygotowaliśmy sobie dystanse pod nowe głośniki. I teraz tak, e, głośniki takie same są z tyłu. Są woofery i tweetery. Tweetery są na słupkach, więc w bardzo fajnym miejscu. I co tu montujemy? Montujemy przede wszystkim Helixa R, to jest Pure R. To jest seria, która jest wyżej troszeczkę notowana niż Compose. Fajny odlewany kosz, zobaczcie, jak to ciekawie wygląda, naprawdę świetna, ażurowa taka konstrukcja. Magnes i, i taka ciekawa siateczka, jest po prostu no, fajna konstrukcja głośnika, naprawdę. To jest, przypomina mi stare Helixy Competition. Więc, więc te wooferki idą nam z tyłu, tutaj, oj, z przodu, przepraszam, jako system przedni. Tweeter. Tweeter dwadzieścia pięć milimetrów, kopułka jedwabna, również jakby przypomina starą szkołę Helixa, dwadzieścia pięć milimetrów i to jest też Pure R do kompletu, do tych wooferów. Z tyłu, z tyłu montujemy koaksy, tweetery zintegrowane z wooferem w środku. Jakby już będę, nie chcę to powtórzyć, tak, ale po prostu jak tweeter zamontujemy tutaj na górze, będzie nam tu głowę, mając tutaj głowę kierowca, po prostu będzie ten tweeter montowany tutaj na wysoko, będzie nam ściągał przede wszystkim tą e, scenę. Więc po prostu montujemy w fabrycznych słupkach tutaj e, tweetery, jeśli chodzi o przód, a z tyłu damy w koaksach po prostu tutaj umiejscowione w drzwiach. Z subem, z subem e, przejdźmy do bagażnika.
No i mamy bagażnik. Co tu w bagażniku? W bagażniku przede wszystkim kwestia subwoofera. Pierwsze co było w planach, zaadaptowanie tej skrzynki, która jest to na bazie głośnika I K W sześć. Bardzo ulubiony nasz głośnik, znaczy ja go bardzo lubię. Miałem go na początku w swoim Audi, w fabrycznej skrzynce. Naprawdę niesamowitą robi ten głośnik. On robotę, bo on jest niepozorny, to jest szesnaście i pół centymetra subwoofer, ale po prostu zamieszanie w samochodzie takie robi, jakby było ich ze cztery co najmniej. Więc próbowaliśmy tutaj zaadaptować w tym bagażniku, ale pan Grzegorz zaznaczył nam, że po prostu ma być płaska podłoga, a tu zobaczcie, po prostu no ni, ni hu hu. Po prostu koło idzie płasko, głośnik nie idzie, po prostu go jakoś tam umiejscowić, więc ta koncepcja od razu ją odrzuciliśmy. Mamy już wzmacniacz zamontowany, tak, mamy już wzmacniacz zamontowany, więc on idzie nam w, w tym styropianie, jest pod spodem przykręcony, jest do sklejki. Całą instalację już będziemy prowadzić, więc pociągniemy sobie już to okablowanie do przodu. No ale co z tym subwooferem? <laughs> Wymyśliliśmy taką koncepcję, że wykorzystamy głośnik Helixa i pięć Compose, który jest dedykowany do B M W. To jest to dwucewkowy, akurat wersja dwucewkowa. Fajny głośnik, bardzo nam się podobało, jak on grał w B M kach. Naprawdę jest niesamowity. Przyjmuje po prostu tak ogromnej ilości mocy, <laughs> że po prostu że jest masakra. No i tak stwierdziliśmy, że po prostu ta kubatura tego koła powinna jemu wystarczyć, tak? Więc spróbuję e, przypomnieć sobie, jak wygląda wyżynarka, cyrkiel i, i wyciąć, i frezarka również. E, wyciąć, przygotować po prostu sobie skrzynkę pod, e, pod ten głośnik w koło, tak? Po prostu, żeby ona była w kole. Więc e, ja biorę się do, do działania, bo roboty jest huk, e, a auto w piątek już ma być gotowe. Więc, e, więc po prostu my działamy i tutaj Daniel będzie jakieś ogrywki robił e, po kolei, jak będziemy tutaj montować, demontować, e, jak ten system będzie powstawał. Myślę, że tam parę kadrów po prostu sobie e, zerkniecie. No a przy okazji będzie to pamiątka dla pana Grzegorza, oczywiście pozdrawiam, więc e, myślę, że, e, że będzie po prostu na rodzinna, powiedzmy, pamiątka, jeśli chodzi jak powstawał system. Bardzo często nasi klienci tak właśnie chcą, że a zróbcie parę zdjęć, tak? A my pytanie po prostu, skoro mamy swój kanał, to, to po prostu czy może być to na, na, na YouTubie, po prostu jak najbardziej, super by było. Także my się też cieszymy, że możemy wam również pokazywać nasze instalacje i klienci również korzystają z tego. A jak tu widać na, na załączonym obrazku, również te klienci przyjeżdżają do nas, e, robią swoje samochody. Także tak powstaje legenda Car Hi-Fi. <laughs> Nie śmiejcie się, ale będzie o nas głośno. Do zobaczenia do następnych kadrów.
Trochę kuchni, ale o kuchni za chwilę. E, najpierw pokażę Wam drzwi. Tu na przebitkach już Daniel pokazywał Wam, e, że zabieramy się ostro za, za wytłumienie i montaż głośników. Wytłumienie. Wszystko zrobiliśmy na ultralekkich materiałach, e, czyli mamy R dwa. Mm, pierwsza warstwa te poszycie zewnętrzne. Pierwsza warstwa poszycie. Jak słychać już, że po prostu nie ma tej blaszanej puszki, więc to jest R dwa. Jako druga warstwa mamy już Barrier Lighta, to jest ta mata też również z serii tej lekkiej, z fajnym, z fajnym butylem, z membraną akustyczną i to jest jako druga warstwa odszumiająca, czyli po prostu mamy wewnątrz zrobiony Barrier Lightem i poszycie tutaj już wewnętrzne, czyli te otwory wszystkie technologiczne, mamy, mamy po prostu również R dwa. Dlaczego tak? Tak, żeby po prostu go nie obciążać, tak? Ten samochód po prostu może dużo nam nie dojdzie tego materiału w te drzwi konkretnie, ale po prostu e, zachowajmy jego lekkość, tak? To ma być taki rodzinny wóz z zacięciem sportowym, więc po prostu jeśli on będzie miał e, instalację audio i będzie po części wytłumione, to po prostu żeby to nie wpływało również jakoś tam mocno na wagę. E, kolejną rzeczą, e, tu zamykamy, mamy boczki, już za chwilę zaraz Wam pokażę jeszcze boczki, ale e, tu mamy zamontowany woofer na naszych dystansach. E, tam e, myślę, że na przebitkach Daniel było, tak? Na, na dystanse. Drukujemy dystanse. E, tak jak mówiłem, tam Volkswagen, Skoda ma podobne. No i mamy woofery e, Pure R. Nasz e, ulubiony woofer z fajnym odpowiedzią impulsową, e, więc będzie co miało nam e, kopać w piszczele. E, mamy, mamy wooferki. Tu już w tej chwili przechodzimy, demontujemy słupki, przechodzimy instalację, już mamy zrobioną, okablowanie, e, montujemy tweetery R-ki. A z tą kuchnią przejdźmy do subwoofera. Słuchajcie, e, Car Hi-Fi od kuchni. Rozrabiamy żywicę do naszej skrzynki. Jak mówiłem, że będziemy panu Grzesiowi robić skrzynkę w koło. Mamy żywicę, mamy utwardzacz. dwa procent, nie więcej. dwa procent utwardzacza lejemy.
Wszystko tutaj już mieszamy, bo to ładnie nam szybko będzie stygło. E, I już Wam pokazuję e, skrzyneczkę. Tam Michał docina nam włókno. Docina nam włókno. Tu mamy już pędzelek. Także takie, takie od kuchni. To jest żywica, która pozwoli nam e, zrobienie całej konstrukcji, jakby całej wytłoczki na, na koła zapasowego. E, czyli w, w kole w środku będzie skrzynka. Ale żeby wykorzystać jej jak największy po prostu litraż, no to wiadomo, M D F będzie górą, M D F będzie na górze, w M D F-ie wyfrezujemy sobie po prostu otwór na, na głośnik. Tu mamy już e, przygotowaną maskownicę, patrzcie, z logiem Cupry. E, tu mamy głośnik. E, tu mamy mąkę, dlatego od kuchni, tu <laughs> mamy mąkę. Dlaczego mąka? A wam powiem, zdradzę wam taką tajemnicę. Żywica jest po prostu no, bardzo ciekła taka, wiadomo. A mąka nam zagęści, zrobi nam z tego po prostu taką pastę. I ten, e, zrobi nam pastę. I tak e, w takich, że tak powiem, tak to wygląda e, tego. Przejdziemy teraz do skrzynki, pokażę wam jak, jak wygląda żywicowanie tej skrzynki, jak ona wewnątrz wygląda. I zobaczcie, już mamy tutaj skrzynkę. Pierwszą warstwą, e, pierwsza warstwa już jest położona, to jest te włókno tutaj. I cała, cała ta powierzchnia już jest pokryta e, włókniną. I teraz idziemy z e, grubszym materiałem, e, który po prostu robi nam, e, utwardzi nam całą konstrukcję, usztywni nam przede wszystkim. Także ta żywica w tej chwili musi zostać być e, wchłonięta przez ten nasz materiał. Więc, e, więc ta skrzynka, że tak powiem, tak będzie powstawała. Mamy oczywiście, już Wam tutaj pokażę wieczko. Wieczko, które po prostu już jest wycięte i tu będzie frezowany właśnie na górze nam głośnik. Więc to, jak zrobimy całą tą powierzchnię, w tej wnęce, o tej takiej zewnętrznej, o tej wnęce, podfrezujemy jeszcze sobie po prostu rant, wkleimy to, czyli dodatkowo paski tutaj jeszcze żywicy położymy. Wkleimy sobie te wieczko i będziemy mieli już zamkniętą skrzynkę. A jeszcze zostanie po prostu kwestia wyfrezowania, port do podłączenia głośnika na, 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 dwa, na dwie cewki e, i uszczelnienia całej tej powierzchni. To tu zostawiamy element taki, gdzie to było skręcenie tego koła zapasowego. Zostawiamy element e, nieżywicowany, żebyśmy po prostu sobie od środka po prostu ładnie to wszystko uszczelnili. I do tego nam będzie potrzebna ta mąka. Bo zrobimy sobie tę pastę i tą pastą po prostu fajnie sobie to z żywicy i z tym kawałkami tego włókna uszczelnimy całość te połączenia tej dolnej części, tej wytłoczki z górną częścią, gdzie będzie nam głośnik. Także tutaj na przebitkach Daniel będzie pokazywał Wam, jak powstaje skrzyneczka, bo to jest taka kuchnia Car Hi-Fi. Także obserwujcie dalej.
Nie wiem jak wy, ale jestem bardzo ciekaw, co z tego wyszło. Czyli tak. Mamy koło zapasowe. Na te koło zapasowe poszło szmata, zwykłe czyściwo. Na to poszło szkło wodne. Szkło nie. To jest włókno. To jest taka, e, e, słuchajcie, to jest taka hydroizolacja do e, brodzików. E, dlaczego? Dlatego, że po prostu ładnie nam zrobiło taką gumę, uszczelniło nam tam, żeby po prostu nie przebiła się przez to mm, żywica. Więc e, żeby nam nie uszkodziło felgi i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Później było włókno, e, włókno szklane i mamy M D F, e, całą przykrywkę. No i tu działamy. No patrzcie, no. Odrywamy to. Ach, to jest cała już ciężka skrzynka. O, wyrywa nam się. No. Złapało nam fajnie. Teraz mamy skrzynkę. <laughs> W każdym razie tak, my już oczyszczamy to z tego. Tu specjalnie ja nie, nie żywicowałem, z tego względu, żeby w tym momencie, w tej chwili będziemy przez ten otwór, jak to wyczyścimy, wytniemy, będziemy jeszcze uszczelniać naszą, e, nasz, nasz ten, nasz górną część tą i dopiero później będziemy tutaj wycinać, frezować. W tej chwili po prostu już zostanie nam tylko i wyłącznie kwestia oczyszczenia, zdjęcia tej całej powierzchni, która nam służyła dla ochrony e, całego tego koła. Zobaczcie, to jest tylko wilgoć, woda. Odparowało to, bo tam trórzy się temperatura. Także my działamy i już kolejne kadry, to zobaczycie już po prostu bardziej przygotowaną tą skrzynkę. Było od kuchni, e, macie już finalny efekt. E, pewnie jesteście ciekawi, co tu się udało upichcić. E, upichciliśmy przede wszystkim suba tutaj klientowi w, w koło zapasowe. E, można go wyciągać, e, można go wyciągać, można go rozpiąć. Przede wszystkim mamy na e, tych złączkach, e, złączkach. Daliśmy trochę luzu tego kabla, żeby można było koło sobie wyciągnąć. To są X T sześćdziesiąt, to są szybko, e, wysokoprądowe złączki do samochodzików R C. E, w każdym razie suba można wyciągnąć. E, mamy maskownicę wydrukowaną. Za chwilę ją przykręcę, e, bo tutaj chcieliśmy, chcieliśmy złapać po prostu, jak wygląda cały efekt e, jeszcze przed przykręceniem maskownicy. Głośnik, skrzynka jest bardzo szczelna przede wszystkim. Głośnik już tutaj po strojeniu naprawdę bardzo nisko schodzi. Jest po prostu taki, Taki idzie, <laughs> po prostu trzeba auto całe wygłuszać, bo odzywają się i to w, nie tylko w tym samochodzie, ale w wielu autach po prostu ten niski bas niestety się przenosi na wszystkie elementy, półki i tak dalej. Tu już będziemy kombinować z tą przykrywką, z tego względu, że ona cała fruwa. E, także jak będziemy tutaj wytłumiać klientowi jeszcze nadkola w tym samochodzie, to będziemy robić jeszcze maskownicę taką, która umożliwi nam, żeby to wszystko przez tą e, e, półkę wszystko przechodziło, bo wiadomo, bas, e, może powiem wam tak, że po prostu bas e, zawsze w kole i z dołu zdecydowanie najlepiej brzmi. Jak dla mnie, osobie to jest moje zdanie. Mamy możliwości zamontowania go skrzynek na przykład w lewy boczek, w prawy boczek. Niektóre są po prostu feedboxy, które są dedykowane już do samochodów, można go wkleić. Są skrzynki tak jak my stawiamy, po prostu skrzynki takie helixowe są wolnostojące. I K, I K dziesięć S E, znaczy to jest K dziesięć S E, to jest ten, w wielu samochodach pokazywają, czy w Maserati, czy w Mercedesie, to jest ta duża skrzynka z bas refleksem, z płaskim głośnikiem. Świetna skrzynka, ale nie w każdym samochodzie się da, tak? Czyli jeśli klient jest po prostu, jest mały bagażnik, trzeba go zagospodarować tak, jeśli chodzi o bas, o muzykę, tak, żeby po prostu, żeby można było go w koło zmieścić. Dlatego robimy takie skrzynki, nie pierwsza i nie ostatnia, więc, więc po prostu jakby na tym etapie temat basu bym zakończył. E, idziemy do kolejnego elementu, kolejnych elementów tego systemu. E, Kuchni Car Hi-Fi, ciąg dalszy. E, słuchajcie, jakby kiedyś robiło się inaczej systemy audio. E, mamy teraz samochody nowoczesne. Mamy samochody, które mają zintegrowane radia. E, sygnał, który mamy e, od producenta, tak, który uwzględnił jakby tutaj elementy zabudowy auta, tak, czyli tunel środkowy, boczki i tak dalej. I tu mamy procesor, który ma możliwość korekcji sygnału wejściowego. Zobaczcie też w czasie rzeczywistym, jak wygląda korekcja czasu rzeczywistego sygnału, który nam wchodzi. Tu robimy sobie reset, o, to wszystko nam się układa. W tej chwili mamy różowy szum skorelowany, który po prostu pokazuje nam, na jakim, jaka charakterystyka z tego poziomu. I teraz chciałbyśmy, żeby muzyka ładnie brzmiała, ale po prostu wiedza, którą musimy posiadać i sprzęt, którym mamy, jesteśmy wyposażeni, na przykład taka karta dźwiękowa, gdzie regulujemy e, poziom wejścia, tak? Jest po, po jacku, e, po dużym jacku sześć i trzy. E, mamy mikrofony na przykład, tak? E, jest to so, e, e, Beyerdynamic, to jest e, mikrofon, który mierzymy całą jakby tutaj charakterystykę brzmieniową całego pomiaru auta. To jest sygnał ten wejściowy. Kolejna rzecz, bardzo ważna, pokaż Daniel tutaj.
E, mamy na przykład opóźnienie czasowe, to jest zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć milisekundy, e, na przykład na kanale prawym. Zrobimy sobie kanał lewy i zobaczcie, że resecik i na kanale lewym nie ma opóźnienia, a na kanale prawym mamy opóźnienie. Tak? I w momencie, gdy po prostu chcemy, żeby idealnie ten system dla nas brzmiał, my musimy e, jakby to pokonać. Wiele jest tutaj gdzieś tam zapytań takich, po prostu kwestii e, doboru jakby komponentów e, i, i na przykład czy wzmacniacz z D S P musi być. No można takim wzmacniaczem zwykłym, ale zobaczcie, mamy samochody nowoczesne i po prostu mają tak sygnał do wzmacniacza, który my chcemy wysłać, ma tak pocięty ten sygnał, tak scharakteryzowany, że po prostu jest ciężko naprawdę uzyskać dobre brzmienie, nie zmieniając jakby sygnału korekcji i, i nie poddając korekcji sygnału wejściowego. Więc tutaj już tam jakby pokazując jakby tą kuchnię, tak, że mamy, mamy wykonanie, mamy przede wszystkim wykonanie jakby, jakby skrzynki tej basowej, tak, ale tu mamy jakby kwestię już taką z drugiej skali, już końcową, czyli strojenie. Zobaczcie, każdy ten element po prostu jest bardzo ważny. I e, przejdźmy jeszcze w kwestię gdzieś tam wytłumienia, że, że po prostu no, te głośniki też muszą, już nie będę otwierał drzwi, bo tego, ale że to jest po prostu wytłumione wszystko i ta blacha jest naprawdę jak, jak, jak no może nie na beton, tak, ale po prostu, żeby te głośniki dobrze brzmiały, tak. Umiejscowienie wysokich tonów, e, wooferów na przykład, tak, i zamontowanie na odpowiednim e, dystansie, e, odpowiednio sztywno, żeby to wszystko, no i po prostu wiele kwestii, które po prostu w trakcie montażu no jakby ma kluczowe znaczenie, tak, na całość brzmienia, na, na, na jakby finał tego brzmienia, tak. Więc w tej chwili już pan Grzegorz czeka i nie będziemy jakby przedłużać, ale, ale zbieram te zabawki nasze, ale chciałem właśnie w tym filmie jakby pokazać, że, że te nowoczesne samochody, no nie da się tak po prostu zamontować systemu, wrzucić i będzie dobrze, tak? Bo sami wiecie, że po prostu, że wiele naszych instalacji gdzieś tam pokazujemy, gdzieś tam w, na naszym kanale YouTube'owym, jakby można, można przejść do kolejnych naszych filmów i zobaczyć, że w każdym samochodzie wykorzystujemy te procesory dźwięku i, i staramy się po prostu pokonać tą nowoczesną technologię, aby dla klienta po prostu odbiór finalny był naprawdę ekstra. Także tutaj na, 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 na przebitkach pokażemy jakby już całość i instalacji, czy tam komponentów, które zostały już wcześniej omówione, ale, ale tym, tym takim akcentem od kuchni <laughs> chciałbym właśnie zakończyć i, i jakby zaprosić Was do, do, jakby do odwiedzenia naszej, naszego kanału na YouTubie i, i jakby skierowania się po prostu waszymi autami właśnie w naszą, naszą stronę, tak? Bo wiecie, że wiedzę mamy. Także zapraszamy.